Jednoślad kropka p l.
Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj będzie tak trochę yy, filozoficznie, motocyklowo. Wydaje mi się, że w naszej mentalności często wyznacznikiem prestiżu jest moc. Tak było zwłaszcza dwie dekady temu, kiedy motocykl był luksusem, a nie do końca środkiem komunikacji. Dziś coraz częściej jest zdecydowanie inaczej. Jednoślad to nie tylko weekendowe jeździdło do upalania gumy, ale także sposób na korki i oszczędność paliwa. Prawda jest taka, że w mieście pojemność i moc motocykla ma drugorzędne znaczenie. Kiedyś robiliśmy nawet test, który udowodnił, że sto dwadzieścia pięć może być tak samo szybkie podczas przejazdu z punktu A do B, co litrowa maszyna, zwłaszcza w korkach. Wadą moto na prawo jazdy B oczywiście będzie przyspieszenie albo V max na poziomie stu kilometrów na godzinę osiągane na przykład, nie wiem, po trzydziestu sekundach czy po dwudziestu. Zatem gdzie jest ten kompromis? Moim zdaniem, mając kategorię A, yy, najbardziej praktycznym wyborem jest segment pomiędzy trzysta a pięćset centymetrów sześciennych. Współcześnie na przykład taka czterysetka ma około trzydziestu siedmiu koni i spokojnie ciągnie do stu trzydziestu czy do stu czterdziestu kilometrów licznikowych. Jak dla mnie to wystarczający zapas mocy do codziennej jazdy bez popisywania się i jazdy na gumie. Przy tym pali to niewiele, bo około czterech litrów. Jednak to też nie jest przy tym wszystkim aż tak istotne. Najbardziej doceniam łatwość prowadzenia i zwrotność w mieście. Z tak lekkim, małym motocyklem nie muszę walczyć, zwłaszcza podczas jazdy z niskimi prędkościami albo manewrując czy wycofując z miejsca parkingowego. To dla mnie o wiele cenniejsze niż czterocyfrowa wartość pojemności skokowej silnika. E, nie wiem, może się starzeję, ale naprawdę ten segment motocykli jest dla mnie najbardziej praktyczny i jednocześnie coraz głębiej mam to, co pomyślą o mnie inni. Aktualnie wielkość i ilość garów mi totalnie nie imponuje i skupiam się na własnych potrzebach, a nie lansie, myśląc o jeździe głównie po mieście. Po co mam się niepotrzebnie męczyć? Tylko po to, aby móc powiedzieć kolegom, że mam litra? To chyba jednak bez sensu. To oczywiście też mój subiektywny w pełni punkt widzenia. Kto inny może chcieć mieć litra czy też siedemsetkę ze względów zupełnie innych, bo lubi uprawiać turystykę, bo nie wiem, bardziej podoba mu się brzmienie, ale mm, dzisiaj patrząc z tej perspektywy wyłącznie miejskiej i perspektywy korków, wydaje mi się, że to jest to, co w stu procentach zaspokaja moje e, aktualne potrzeby. Po prostu. Dzięki, cześć. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie, jakie jest wasze zdanie na ten temat.
Jednoślad kropka p l.